W Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie miały miejsce targi edukacyjne, Salon Maturzystów Perspektywy dwa tysiące trzynaście. Były one okazją do poznania ofert kilkuset polskich i zagranicznych uczelni. Stoisko Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego cieszyło się ogromną popularnością wśród zwiedzających. Nasi goście otrzymali materiały informacyjne oraz szczegółowe informacje związane z ofertą S G G W, zasadami rekrutacji, warunkami studiowania i życiem studenckim. Na pytania młodzieży odpowiadali studenci i pracownicy Biura Spraw Studenckich naszej uczelni. Stoisko Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego zdecydowanie wyróżniało się pośród innych zarówno nową, atrakcyjną oprawą graficzną jego zabudowy, jak i przede wszystkim obecnością wielu sympatycznych studentów reprezentujących poszczególne kierunki naszej uczelni. Dzięki nim młodzi ludzie otrzymali nie tylko pełne informacje o kierunkach studiów, wydziałach i życiu studenckim w S G G W, ale także otrzymali rady praktyczne dotyczące przygotowań do egzaminów maturalnych i późniejszych zajęć dydaktycznych na obranym kierunku studiów. Wielu z naszych studentów to absolwenci uczelnianego kursaru, dzięki czemu młodzież zapoznała się z ofertą skutecznych kursów przygotowujących do matury organizowanych na S G G W. Zdecydowaną atrakcją naszego stoiska były terraria z owadami oraz wąż, podopieczny studentów Wydziału Nauk o Zwierzętach. Do odwiedzenia naszego stoiska zachęcali artyści z agencji artystycznej Mimello, którzy dowodzili, że S G G W trzyma bardzo wysoki poziom. Tym, którzy nie zdołali przybyć do Pałacu Kultury i odwiedzić naszego stoiska, polecamy relacje z targów na w w w kropka s g g w kropka t v oraz zachęcamy do odwiedzania stron internetowych w w w kropka s g g w kropka p l i w w w kropka kursar kropka p l, gdzie otrzymacie wszystkie niezbędne Wam informacje. Zapraszamy także do wizyt na naszej uczelni i uczestnictwa w dniach otwartych organizowanych przez S G G W.